Kochani, mamy to 48 516 zł 32 grosze. Dzisiaj oficjalnie kończymy, podsumowujemy i dziękujemy za naszą wspólną akcję Aktywnie Charytatywnie z Mrówką dla Karolinki Buś z Komorowa, którą serdecznie dzisiaj witamy, jak również rodziców oraz siostrę. Wielkie brawa. Kochani, to fantastyczne uczucie tworzyć coś wielkiego ze wspaniałymi ludźmi, mającymi gorące i otwarte serducha. Każdy, nawet najmniejszy gest przyczynił się do tak wspaniałego wyniku. W tym miejscu chcemy Wam wszystkim i każdemu z osobna podziękować. Kolejność podziękowań jest przypadkowa. Prosimy, przyjmijcie nasze szczere podziękowania od organizatora akcji, Stowarzyszenia Inicjatywy Społeczne oraz od rodziców naszej bohaterki Karolinki. Szczególnie dziękujemy naszemu głównemu partnerowi, który jest z nami od 7 lat, czyli PSP Mrówka z Tarnowa oraz całej załodze firmy. Pani Joannie Przybyło, dyrektor Gminnej Biblioteki Publicznej w Wierzchosławicach wraz z pracownikami za serdeczne przyjęcie i pomoc. Pani dyrektor jest również z nami dzisiaj. OSP, Ochotniczym Strażom Pożarnym z Wierzchosławic, Bogumiłowic, Gosławic, Rudki, Komorowa, Bobrownik Małych. Kołom Gospodyń Wiejskich z Komorowa, Gosławic, Bogumiłowic i Rudki. Dyrekcjom Szkół Podstawowych z Wierzchosławic, Rudki i Ostrowa za wsparcie kiermaszu, a Szkole Podstawowej z Ostrowa dodatkowo za piękny występ dzieci na finale naszej akcji. Dziękuję serdecznie wicestaroście tarnowskiemu Jackowi Chudymie, który wspiera nas od początku działania Aktywnie Charytatywnie, czyli od 7 lat. Wójtowi gminy Wierzchosławice oraz dyrektor Centrum Kultury Wsi Polskiej. Dziękujemy tarnowskiemu chórowi Gospel za piękny koncert na finale naszej akcji. Elżbiecie i Stanisławowi Zięba, właścicielom niepublicznego przedszkola Słoneczko w Wierzchosławicach, którzy kolejny raz wsparli nasze wydarzenie. Maciejowi Możdżeń, dyrektorowi Zakładu Karnego w Tarnowie. Agnieszce Kapek, dyrektor Zespołu Szkół Licealnych i Technicznych w Wojniczu. Dara Ma za pokaz jogi na finale naszej akcji. Sołtysom Dorocie Kapra z Bobrownik Małych, Andrzejowi Malikowi z Rudki, Piotrowi Bieć z Bogumiłowic. Stowarzyszeniu Kastor z Bobrownik i Wypożyczalni Koło Lasu.
Dyrektorowi Jackowi Frankowskiemu oraz społeczności Specjalnego Ośrodka Szkolno-Wychowawczego na Dwudniakach. LKS Wierzchosławice-Ostrów za organizację turnieju piłkarskiego. Firmą Apple, Misterium, Mado, Smileline. Wszystkim bezimiennym, których ciężko byłoby wymienić. Nasza grupa na Facebooku to ponad 1200 osób. A ci ludzie upiekli i przekazali ciasta, wykonali stroiki oraz inne rękodzieła i przekazali je na kiermasz, a także wszystkim uczestnikom licytacji na Facebooku, którzy przekazali fanty, jak i licytowali. Na zakończenie chcę podziękować członkom organizatora wydarzenia, czyli Stowarzyszenia Inicjatywy Społeczne z Wierzchosławic, prezesowi Jackowi Brylowi, Ewie Boryczko-Bryl, Anecie Budkiewicz-Paździora, Iwonie Jurek-Bartoń, Katarzynie Typon, Barbarze Korczyńskiej, Ewie Kocik, Krzysztofowi Brońskiemu, Władysławowi Witkowi, Tomaszowi Bardoń oraz Rafałowi Nocek. Jeżeli kogoś pominąłem, to przepraszam i dziękuję w dwójnasób. Już dzisiaj zapraszamy Was na ósmą edycję pod koniec bieżącego roku. Ale już teraz, nie zwalniając tempa, Stowarzyszenie Inicjatywy podejmuje kolejną akcję, o której wspomniałem na finale naszej akcji 18 grudnia. Tym razem organizujemy bardzo pilną pomoc w postaci zbiórki na zakup generatora prądu i drukarki dla pani psycholog zajmującej się dziećmi na Ukrainie w miejscowości Rożyszcze koło Łucka. W najbliższych dniach przekażemy informację, jak można wesprzeć tę akcję za pomocą Facebooka. Liczymy za Wasze wsparcie i dziękujemy za okazaną pomoc w obecnej akcji. Dziękujemy.